Aha, 2016. Nowa produkcja. Wspomnienia. I to wszystko chyba. Mieliśmy czas, mieliśmy siebie dla siebie, z nadzieją na eden jak w siódmym niebie. Mieliśmy wspomnienia, nie jedno wiele więcej, choć w pewnym momencie nie wytrzymało serce. Mieliśmy czas, mieliśmy siebie dla siebie, z nadzieją na eden jak w siódmym niebie. Mieliśmy wspomnienia, nie jedno wiele więcej, choć w pewnym momencie nie wytrzymało serce. Mieliśmy wiele, teraz nie mając już nic. Los życia się tli, każdy tylko chce tu kwit. Jak mam żyć z tym, jak mam wbić na dobre rytmy? Stan przykry, pozostałości to idź z tym. Mglisty teren, dziś niczego nie pewien. Stracone sumienie, po co idę dziś nie wiem. Mając siebie, straciliśmy wszystko chyba. Nic nie chciałem od życia, tylko szczęście chwytać. Nie chcę zdychać, nie chcę wódki łykać. Chcę wreszcie zacząć te szczyty zdobywać. Nie ma wybacz, świat spada na psy. Miłość od serducha, nie szlaufem za baksy. Weź te hajsy, na hajsy przyjdzie pora. Temu co pomoże, nieraz chylę czoła. Świat jak boa, dusi syf tą dramaturgię. Każdy myśli by przetrwać, oczekując na liturgię. Co się dzieje, Bóg wie, dumnie płynę w rejs po bicie. Wiem jak mocno kopię, w tyłek całe życie. Kolejne przeżycie, wspomnień chyba już tu nadmiar. Przesiąknięta kartka od świata pełnego nagrań. To nie farsa, tylko mało lat co start ma. Podziemne życie, niech na ulicach bangla. Nie ma co wyjaśniać, myśli jestem dobrej. Idę sam ze sobą, chyba już straciłem wątek. Mieliśmy czas, mieliśmy siebie dla siebie, z nadzieją na eden jak w siódmym niebie. Mieliśmy wspomnienia, nie jedno wiele więcej, choć w pewnym momencie nie wytrzymało serce. Mieliśmy czas, mieliśmy siebie dla siebie, z nadzieją na eden jak w siódmym niebie. Mieliśmy wspomnienia, nie jedno wiele więcej, choć w pewnym momencie nie wytrzymało serce. Właśnie tak. Od M do A do R do C do U do S do O do N. Marcuson, zapamiętaj.